Dla polskiej myśli społecznej w dziewiętnastym wieku kluczowym zagadnieniem niewątpliwie była kwestia odzyskania przez Polskę niepodległości.
Nie tylko myśli społecznej, ale i politycznej. Bo to rzeczywiście było, można powiedzieć, słowo klucz. Jak odzyskać niepodległość w zmieniającym się świecie? I tutaj dochodzimy do tego, co, o czym powiedziałeś na początku, społecznych uwarunkowań, kiedy na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku, a właściwie pod koniec dziewiętnastego wieku na nasze ziemię, podzielone między trzech zaborców, no, dochodzą te prądy społeczne, ale też przemiany gospodarcze, czyli industrializacja, migracje między miastem i wsią. Tworzy się nowa grupa społeczna, czyli mówimy o robotnikach i w związku z tym tworzy się jej emanacja polityczna, czyli socjalizm.
Socjalizm. I czy socjalizm w ogóle jest możliwy do pogodzenia z niepodległością? Czy można mówić o patriotyzmie socjalistycznym? Bo jak już to mówię, patriotyzm socjalistyczny, to już coś mi się kojarzy z komuną, z latami siedemdziesiątymi i osiemdziesiątymi dwudziestego wieku. Bo skąd jest ten problem? W myśli socjalistycznej, którą my kojarzymy z tym ruchem socjalistycznym, który rozpoczął się od myślenia marksowskiego, bo oczywiście myśl socjalistyczna jest wcześniejsza niż sam Marks, chociażby socjaliści francuscy z drugiej połowy osiemnastego wieku. On, Marks czerpał z nich, ale ten marksizm socjalistyczny, który zdominował socjalizm dziewiętnastowieczny, on jest bardzo specyficzny, bowiem on jest ukształtowany na pewnej koncepcji społeczno-historiozoficznej, a mianowicie, że polityka rozgrywa się jako, jest polem walki klas. No i historia kończy się w tym momencie, w którym klasa robotnicza, ta nowa klasa, która wchodzi na arenę dziejową, wykonuje swoje dziejowe, dziejową misję, zdobywa władzę, no i tworzy się społeczeństwo w ten sposób komunistyczne, bo społeczeństwo komunistyczne to jest społeczeństwo, w którym klasa robotnicza rządzi. To gdzie tu jest miejsce na naród i niepodległość?
No i Karol Marx mówi, tutaj oczywiście upraszczamy, skracamy te wszystkie jego wywody, że ta nadchodząca rewolucja proletariacka, można powiedzieć, dokona resetu, albo jak to woli, wielkiego resetu, w tym sensie, że sprawy narodowościowe będą no właśnie zresetowane. Rewolucja będzie ponad to, ona zniweluje wszystkie te konflikty, w tym także kwestia niepodległości Polski będzie tak naprawdę podporządkowana rewolucji.
No właśnie, bo e, Marx mówi, że kwestie narodowościowe, nacjonalizm to jest rodzaj ideologii, tak naprawdę takiej, czyli to jest taka fałszywa, rodzaj fałszywej świadomości, a ideologia nacjonalistyczna ma służyć temu, żeby klasa robotnicza skupiła się na czymś innym niż to, czym, yy, niż zdobycie władzy. Tak? To ma być taka fałszywa świadomość, która ma yy, zdezorientować klasę robotniczą. I tutaj my jesteśmy, jakby powiedziałbym tak, przyzwyczajeni, ten schemat marksistowski dominuje w naszym rozumieniu ideologii dziewiętnasto- i dwudziestowiecznych, ale był inny myśliciel, ja myślę o Friedrichu Liście, niemiecki też, który mówił, że ta prawdziwa rewolucja to nie jest rewolucja klasowa. Czy ta prawdziwa rewolucja, która dokonuje się właśnie w dziewiętnastym wieku, to jest rewolucja, która ma charakter nacjonalistyczny. My dzisiaj trochę zapomnieliśmy o tym, o tym punkcie widzenia Friedricha Lista i przyjmujemy i utożsamiamy ten model rewolucyjny z marksizmem i z klasowością, ale to tak do końca moim zdaniem nie jest. Są historycy, którzy zwracają na to uwagę, żeby też, żeby, żeby nie patrzeć tylko z perspektywy marksistowskiej.
W sensie zorganizowanym ruch socjalistyczny na naszych ziemiach powstaje w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Pierwsza Partia wprost odwołująca się do socjalizmu właśnie marksowskiego to jest tak zwany pierwszy proletariat, czy też wielki proletariat.
I Ludwik Waryński słynny, bohater komunistów.
Każdy, ka- każdy, kto pamięta czasy P R L u i stuzłotowe banknoty, wie, o, o jakiej postaci mówimy, ale z naszego punktu widzenia, to znaczy kiedy zastanawiamy się na, e, odnośnie relacji między patriotyzmem a socjalizmem, między niepodległością, kwestią niepodległości a rewolucji, w tym kontekście Ludwik Waryński mówił, że sprawa rewolucji jest nadrzędna, a nasze aspiracje wolnościowe jako narodu chcącego wybić się na niepodległość przeszkadzają sprawie rewolucji, natomiast no, pojawia się również w tym samym czasie inny nurt.
Bo wolność, bo jeszcze wytłumaczmy to, bo wolność ma odzyskać nie naród, ale właśnie klasa. I tylko tę wolność można odzyskać poprzez, poprzez klasę i politykę klasową. No i właśnie. I u nas na te, na, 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 w, w Polsce pojawia się inny nurt, nurt, który dowodzi, że możliwe jest jakby pożenienie, tak, patriotyzmu z, z socjalizmem. On zresztą nie tylko jest charakterystyczny dla Polski, bo to jest związane generalnie, bo mówimy o okresie pewnej rewizji, czyli pewnej rewizji takiego klasycznego marksizmu i to jest charakterystyczne dla myśli socjaldemokratycznej w całej Europie. No i tutaj pojawia się nam postać Bolesława Limanowskiego. On jest takim socjalistycznym patriarchą nazywany, może również dlatego, że żył sto lat. <laughs> Równo, równo sto lat, tysiąc osiemset trzydzieści pięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć. Tak więc no rzeczywiście w tym był on takim patriarchą niewątpliwie dla kilku pokoleń polskich socjalistów.
A z pewnością był ważnym punktem odniesienia dla tego dominującego w polskim socjalizmie nurtu, który jest nazywany nurtem niepodległościowym, który, mówiąc najkrócej, widzi ścisły związek między sprawą niepodległości Polski a sprawą socjalizmu. Nie widzi tu sprzeczności, tak jak widział to Waryński, ale właśnie Limanowski, można powiedzieć, nauczył naszych socjalistów tego przekonania, że polski patriotyzm zgadza się z socjalizmem.
No właśnie, a skąd się to wzięło? Bo moim zdaniem on się inspirował Nie, przede wszystkim nie inspirował się Marksem i socjologią marksowską, ale socjologią pozytywistyczną, w której to socjologii, tej klasycznej socjologii pozytywistycznej, naród był jak kategorią jakby podstawową, jak bytem w pełni realnym, nie żadną ideologiczną hipostazą, jakby się mogło wydawać, tylko naród wedle tej socjologii istniał realnie, no i był w sposób naturalny pewnym podmiotem procesów, procesów społecznych. I tu, skoro uznajemy naród jako, jako rzeczywistość, notabene my cały czas ta, ten, ten spór trwa do dziś, bo po dziś dzień są tacy, którzy mówią, no nie, to na, na, narody to jest jakieś coś, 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 coś niedobrego, te podział na, ten podział narodowy trzeba zlikwidować, naród to jest coś, co jest złego i myślenie w kategoriach narodowych jest czymś, co jest złym. I znowu, bo to się myśli w takich kategoriach marksistowskich, marksowskich, tak? A jeśli po, pomyślimy sobie, jak ten byt historyczny, ten byt społeczny rzeczywiście się rozwijał, no to on się rozwijał właśnie w ten sposób, że narody się przekształcały i narody były jak najbardziej czymś realnym.
Ale tych inspiracji w myśli Limanowskiego było więcej, bo z racji chociażby na, na, na ten, te ramy chronologiczne, o, którym, o których mówimy, czyli życie człowieka stuletniego, no to on także odwoływał się do dziedzictwa tego lewego skrzydła polskiej wielkiej emigracji, skupionego wokół Towarzystwa Demokratycznego Polskiego, czy Gromad Ludu Polskiego. Przypomnijmy, jest to ta emigracja po powstaniu listopadowym, która ma główne ośrodki w Paryżu i w Londynie. I oni widzą już wtedy, w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, że droga do niepodległości Polski wiedzie poprzez przemiany społeczne. Chodziło wtedy przede wszystkim o uwłaszczenie chłopów. I do tego dziedzictwa nawiązuje Limanowski, podkreślając, że patriotyzm nie jest sprzeczny z socjalizmem, ponieważ odwołuje się do ludu, który jest zapleczem społecznym socjalizmu.
On wręcz mówił, że patriotyzm i socjalizm się potęgują, że są, to są dwa zjawiska, które razem się wspierają. Bo postarajmy się parę słów powiedzieć, jak on sobie ten socjalizm wyobrażał. Właśnie, tam nie było dyktatury żadnej proletariatu, bo to jest typowo marksistowsko, potem leninowski e, wymysł. Tak, dyktatura proletariatu, która oznaczała, że wąska oligarchia, która zdobyła władzę w ramach partii e, komunistycznej, e, Tworzy dyktaturę i, i, i de facto, de facto czyni klasę robotniczą e, niewolnikami. Tak? Bo to, bo to ta, taki był sens i realność, co gorsza, komunizmu. Limanowski i polscy socjaliści z tego nurtu niepodległościowo-patriotycznego, oni e, wiążą socjalizm nie tylko z patriotyzmem, ale również z demokracją, taką realną demokracją. Oczywiście w myśleniu Limanowskiego jest uspołecznienie środków produkcji, czyli fabryk, czyli ograniczenie własności yy, środków produkcji, ale, i to jest ta różnica yy, z tym, co było w, z, potem z Z S R R, który ten marksistowsko-leninowski model wprowadzał. Te środki produkcji nie będą własnością, czy nie miały być własnością państwa, czyli de facto tej właśnie e, oligarchii, tej wąskiej oligarchii, która wszystkim zarządzała. Tych środków produkcji, na przykład fabryk, miała być własnością rozszerzonej gminy. To jest też charakterystyczne, to jest nawiązanie do T P D, tak? I, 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 i pojęcia gminy.
Tak, tutaj właściwie dzięki Limanowskiemu ten dominujący w polskim socjalizmie nurt niepodległościowy zyskał te swoje zasadnicze punkty orientacyjne, bo to są te kluczowe pojęcia, które potem odnajdziemy w programie Polskiej Partii Socjalistycznej na początku lat dziewięćdziesiątych wieku dziewiętnastego. Przypomnijmy, to jest wtedy partia Kazimierza Kelles-Krausa, ale także Józefa Piłsudskiego. A więc niepodległość, socjalizm i demokracja. No i gdy chodzi o ustrój państwa polskiego w przyszłości, republika. I tu właściwie poruszamy się od czasów Bolesława Limanowskiego, czyli od początku lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, w kręgu tych pojęć, które dla tego dominującego nurtu niepodległościowego w polskim socjalizmie będą ważne aż do właśnie tego przystanku Niepodległość, do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Tutaj parafrazuję te słowa Józefa Piłsudskiego, który sam o sobie mówił, że jechał czerwonym tramwajem i wysiadł na przystanku Niepodległość, ale no właśnie ten docelowy przystanek był wyznaczony przez takich myślicieli jak Bolesław Limanowski.